Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Ja się nie spodziewał.
Jaki on? Taki wielki parasol, a taki mały człowiek.
Wielki mały człowiek.
Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Ja znajduję się tym razem na zawodach i będę chciał dla Was zrobić jakąś niewielką relację właśnie z tych zawodów, ale nie będę siedział cały czas przy kamerze, więc nagram zapewne to, co się będzie działo przed rozpoczęciem tych zawodów oraz na zakończenie i pokażę Wam mniej więcej, na co będę wędkował. Zawody na zbiorniku Owiesno należącego do koła PZW Bielawa. Jak słychać w oddali wiatr albo na wodzie, gdzie unosi się fala, więc wędkowanie dzisiaj będzie dość trudne. Powoli przygotowania na rozpoczęcie już trwają, a wczoraj odbyły się tutaj zawody i dzisiaj wędkowanie tym bardziej nie będzie łatwe. Z tego względu, że ryba już dostała dużo dobrego towaru dzień wcześniej, więc dzisiaj może być bardzo kapryśna, ale liczy się przede wszystkim fajna zabawa. Przygotowałem najprostszą klasykę, dwa rodzaje gliny, jedna do zanęty, druga do jokersa. A zanęta, jaką użyłem, jest od Górka i tak naprawdę pierwszy raz jej używam. Samej zanęty podałem jedynie 200 gram na 1,5 kg gliny, z tego względu, że to jeszcze nie jest dobra pora na mocne nęcenie.
Użyłem również bentonitu, aby moje wałki z Jokersem dłużej pracowały na dnie, lecz do gliny z zanętą też go dosypałem. Robaki, jakie przygotowałem, to pinka biała oraz rubinowa żywa i martwa. Białe robaki żywe i martwe oraz Jokers z ochotką haczykową. Nad wodą byłem dość wcześnie, a to dlatego, że nastąpiła zmiana czasu i bałem się, że zegarek nie zadzwoni wtedy, kiedy bym tego oczekiwał. Dlatego ustawiłem go o godzinę wcześniej. Co się okazało, nie byłem tam pierwszy. Prace już trwały i członkowie oraz przedstawiciele koła PZW Bielawa organizowali szatę na zawody. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia na rozpoczęcie, a jak chcecie na zawody, to powstała super strona.
Witam wszystkich na drugich zawodach o Puchar Arty, naszego tak generalnego sponsora koła PZW Bielawa. Tak jak w tamtym roku, wszystkie pieniążki, które zostały wpłacone na wpisowe, jeszcze później pod koniec zawodów będzie sklepik, w którym będziecie mogli też zakupić różne, że tak powiem, fanty. Nie będzie żadnej licytacji, po prostu będzie to stało, będą na tym ceny, każdy kto będzie chciał, będzie mógł sobie podejść, kupić. Te wszystkie pieniądze pójdą też na, tak jak w tamtym roku, na budowę domu dla ludzi po przejściach.
Zasiadki macie, to zaraz kupię.
Po przejściach. Startujemy o godzinie 10, czyli standardowo 9:50 sygnał. Sygnał będzie nęcenia. I teraz tak, żeby po prostu, żeby spławikowcy nie czekali na federowców tą godzinę, żebyśmy nie robili zamieszanie, no to robimy tak, że łapiemy 5 godzin wszyscy. I spławikowcy, i federowcy. Wczoraj było podnęcone, także myślę, że dzisiaj ryba powinna z nami tutaj współpracować. Wczoraj wyniki były różne, bo było nawet ponad 7 kilo. Teraz tak, jak wiecie, w łowisku występują jesiotry. Jeżeli ktoś złapie jesiotra, te zielone muminki gdzieś tam się będą kręcić, wtedy zgłosić, żeby sędzia zauważył, będziemy dopisywać 2000 punktów i do wody, żeby po prostu ryby nie męczyć. Do siatki dajemy wszystko, chyba że ryba jest w okresie ochronnym, wtedy wypuszczamy. Tak, wszystko, nie będziemy się bawić już tutaj w miarki, wszystko do siateczki. I teraz tak, spławik jest na małym parkingu, jedynka od wejścia, prawie pod drzewo. Federa zaczynamy tutaj od drzewa, do koło, nie bawimy się w żadne sektory, w federze idziemy po całości. Jakieś pytanka?
Losowanie dzisiaj zaczynamy, że tak powiem, testowo na programie na zawody. Mamy tutaj gdzieś wsparcie kolegi, który to wymyślił, także brawa dla chłopaków. Pomoże nam tutaj w razie, gdyby się coś wysypało, bo to jest tylko program. No i zaczniemy od spławikowców, żeby się spokojnie dojechali, bo mają jakby nie patrzeć daleko, chociaż widzę, że już tam pojechali. Dobra, to zaczniemy.
Wylosowałem stanowisko numer 5 i powoli zaczynam się rozkładać. Jak widzicie, wiatr bardzo mocno dokucza dzisiejszego dnia. Dobrze, że się poubierałem, mimo to, że świeci słońce, to i tak jest dość chłodno, herbata zrobiona. Ja na zawody już jestem przygotowany. Mam osobno zanętę z gliną, mam osobno samą ziemię do jokersa. Wszystko w przebitkach, zapewne gdzieś tam już widzieliście albo zobaczycie. No i oczywiście dalszą część zawodów, jak ona się już rozpocznie, za mną tęcza przepiękna. Jak ona się już rozpocznie, zobaczycie ewentualnie urywki, chociaż będę nagrywał cały czas całą sytuację, co się dzieje. Powycinam dla Was najlepsze urywki i będziecie mogli zobaczyć jakieś ryby.
Musiałem schować kamerę podczas zawodów. Deszcz, który się pojawiał, był dla sprzętu zbyt niebezpieczny. Dzięki temu, że Krzysztof nagrał dwa moje hole, za co dziękuję, mogę właśnie teraz Wam je pokazać, ale zanim zobaczycie, jak mi poszło na koniec zawodów, to zapraszam na relację z naszego urodzinowego wypadu, który był tydzień wcześniej również na tym samym zbiorniku.
Spotykamy się na Owieście z tego względu, że dzisiaj będziemy obchodzili święto. Święto, czyli urodziny naszego jednego teamowicza, więc dzisiejszy odcinek proszę brać z przymrużeniem oka, z tego względu, że przede wszystkim będziemy się bawić. Oczywiście ryby też będziemy łowić. Jest dużo osób, które ma oczywiście wędki wyrzucone, ja już też również. Tutaj będzie dzisiaj około 10 albo 12 wędek jednocześnie wyrzuconych, więc będzie można jakąś rybę, tak mi się wydaje, zobaczyć. W każdym bądź razie dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, odcinek z przymrużeniem oka. Bawimy się, bo my też jesteśmy ludźmi i również lubimy się bawić. Oczywiście my się grzecznie bawimy. A na dzisiejszym wędkowaniu z nami będzie
Paweł. Przemek. Michał.
Michał.
Marcin.
Marcin.
Roki. Łukasz, pozdrawiamy Cię. Pozdrawiamy, jakby ktoś nie wiedział, jednego z naszych fanów z tego względu, że...
Będziemy się dipować jego...
Tak jest, dip dla karpiarzy, więc będzie trzeba go dzisiaj wykorzystać, a że jesteśmy całą ekipą, to jest okazja.
dipem.
To jest ten, co dostał. Z całej grupy, od wszystkich teamowiczów życzymy Ci jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia dla Twojej żoneczki, dla dzieciaczka i ogólnie, no, żeby Ci się prezent spodobał. Najlepszego.
Proszę go rozłożyć, bo ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Dziękuję wam bardzo wszystkim. Dziękuję wszystkim.
Nie ma za co.
O, dzięki Boże, będę wiedział, kogo parasol pożyczyć.
Za tydzień na zawody.
Dzięki.
Proszę.
Ja się nie spodziewał.
O, jaki on. Taki wielki parasol, a taki mały człowiek.
Wielki mały człowiek.
A wy co tu robicie?
100 lat,
100 lat,
niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Michał!
A kto z nami nie wypije,
niech się pod stół skryje.
Słuchajcie, nie nagrywałem podczas wędkowania z tego względu, że cholernie wieje wiatr. Nie wiem nawet, czy teraz nie będzie przeszkadzał. Udało się coś połowić. Mam nawet fajnego leszcza, takiego może ponad kilo, z 1,5 kilo będzie miał, do tego jeszcze dwa mniejsze. Słyszałem, że jest bardzo dużo zer. No i wszystko się okaże niedługo. No może o coś powalczę tym razem. Drugie zawody w tym roku, jakby jakieś tak w pierwszej dziesiątce na te 30-40 osób, co dzisiaj wystartowało, to by był bardzo dobry wynik. No a liczę może nawet na troszeczkę lepszy. Mam tutaj koło siebie naszego jednego z widzów. Przedstaw się, jak masz na imię?
Janusz.
Janusz, Janusz, dzięki, że mi kibicowałeś dzisiaj. Udało mi się jakieś ryby złowić.
No.
Leszczyk był dosyć duży, prawda?
Tak.
Chcesz kogoś pozdrowić? Może zawodników dzisiejszych swojej rodziny? Tutaj było twoich dwóch wujków, tak?
Tak.
I tato.
Tak.
Więc ich pozdrawiasz. Kogoś jeszcze chciałbyś pozdrowić? Puścimy to na odcinku.
Kolega Alana z klasy.
Dobra, super, więc pozdrawiamy kolegę Alana z klasy i nie zapomnijcie w każdą sobotę o godzinie 16 odcinek na kanale Giętka Wędka. Idziemy sprawdzić wyniki, może udało się coś ugrać. Dzięki za wsparcie podczas wędkowania.
Dobra. Panowie i panie, serdecznie dziękujemy za udział w dzisiejszych zawodach o Puchar Wielobranżowej Spółdzielni Socjalnej Arte. W imieniu tutaj właścicieli Arte, naszego koła PZW Bielawa, serdecznie dziękujemy za udział. Może pogoda, jak pogoda nie dopisała, no ale mamy wczesną porę, początek wiosny, także tutaj nie ma co się dziwić, ryba jest, to widać.
Zależy jak dla kogo jeszcze. Niektórzy zawiedzeni.
Także zaczniemy od spławika. Tu jeszcze chciałbym tylko powiedzieć tak, pogratulować chłopakom na zawody za program. Działa, nie było żadnego problemu, także jak najbardziej polecamy stosować chłopaków program, bo naprawdę jest fajny, fajny programik. Teraz zaczynamy spławiczek. Zacznę tutaj, nagrody są do siódmego miejsca, także zacznę od siódmego miejsca. Czwarte miejsce! Bogacki Kamil, 2810.
Jest.
Gratulacje.
<laughs> Dzięki.
No i trzecie miejsce. No i zostaje jeszcze Big Fish. Bogacki Kamil, lek 46.
A! Dziękuję bardzo panowie, dziękuję, dziękuję.
Gratulacje.
Taki smutny stałeś, że nie dostałem.
Taki smutny, że musimy ci szampon.
Czekaj, czekaj, jakoś.
Musimy ci szampon do włosów też dać.
Trzymaj go ten, trzymaj, żeby nie spadł.
Czekaj.
Jak możecie zobaczyć, ja już jestem w samochodzie, tutaj nie wieje, więc mogę spokojnie wam opowiedzieć mniej więcej, co się działo i jak moja taktyka się sprawdziła. I może również też miałem bardzo dużo szczęścia, z tego względu, że wiele osób miało zera, a czwarte miejsce na 30 federowców, gdzie nie było sektorów żadnych, tak jak siedzieliśmy 30 osób od pierwszego, było liczone stanowiska do 30 bez żadnych sektorów, nie jest tak źle, fajnie, czwarte miejsce. Szkoda, że nie trzecie, ale dużo brakowało do trzeciego, około kilo 200, więc
Co najmniej 3-4 ryby jeszcze bym musiał złowić, a niestety mi się nie udało. 3 ryby. Miałem 3 brania, które zmarnowałem, a to mogło przesądzić o wszystkim. Ale złowiłem Big Fisha, największą rybę. I powiem Wam, że statuetka jest bardzo ładna. <laughs> Jak się wszystko odbija w niej. Statuetka jest bardzo ładna. Drugie zawody w tym roku, w których biorę udział. Udało się coś złowić. Produkty miałem oczywiście zanęty gliny ze sklepu, z którym współpracujemy, Roadshop, więc zapraszam wszystkich, żeby sobie tam, jakby chcieli nas wesprzeć, żeby zrobili tam zakupy. Dzięki temu wspieracie nasz kanał i możemy nagrywać materiały i publikować dla Was w każdą sobotę o godzinie 16. Mam nadzieję, że taki mieszany odcinek dzisiaj Wam się podobał. Wiatr przeszkadzał. Chciałem, żeby kamera podczas wędkowania była cały czas, ale kilka urywków może gdzieś tam jeszcze przemyciłem, chociaż nie wiem, jak się ten film skleił. Jeszcze troszeczkę jestem zdenerwowany. Jestem taki, można powiedzieć, ten wiatr, który cały czas mi wiał w twarz i przeszkadzał. I jeszcze deszcz był 3 razy, deszcz padał po takie 5-10 minut, więc jestem taki jeszcze niespokojny. Ale jadę już do domu na jakiś obiad i sobie odpocząć, a w tygodniu skoczę chyba na Topole, na jezioro, połowić jakiś leszczy. Zostało mi dużo dobrego towaru, który trzeba wykorzystać. Trzymajcie się do następnego razu. Łapki w górę i subskrypcje. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 16. Na razie, cześć.